Hej, cześć, witajcie. Dzisiaj tak na szybko, a to odcinek zrobiony dla takiej mojej koleżanki, która chciała, żeby zrobić ten MSP, jakby było na komputerze. Więc tak. Najpierw pobieracie Puffin Web Browser. To oczywiście zajmuje mniej pamięci niż MSP. Ja mam Puffin Web Browser Pro, ale jest płatne. Wchodzicie w to, tam jest dużo funkcji, klikacie dalej, dalej, dalej. Macie teraz tak. Wpisujecie moviestarplanet.pl/ bierzecie, przekręcacie ekran i macie. Ja za chwilę do was i tak, klikacie teatr. Na samym dole to jest. I teraz tak, ja się lognę i za chwilę do was wracam. Tam. Więc tak. Teraz tak. No. No i to wszystko. Pozdrawiam wszystkich, którzy są teraz aktywni z moich przyjaciół, czyli tak. Vipka bez Vipka, serduszko 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Do widzenia.
Wiki 38011, moją koleżankę, która właśnie... To jest dla niej zrobiony filmik, żeby wiedziała.
Zuzia, ja chcę mieć taką sukienkę.
Liki 6782. Siema laski.
Zuzia.
Słodką papuszkę. No i to wszyscy, więc na razie.
Pomóż mi.
Dzięki. To wszystko na ten odcinek, więc pozdro, trzymajcie się i pa pa.